W naszym domu rosół to tradycja. Dlatego wybieram Lubellę jajeczną, delikatną jak makaron mojej mamy i babci Adeli. Lubella jajeczna, by rosół smakował jak dawniej.
Spróbuj bulionu Krakus na pyszną zupę.
Patrz! Zupełnie jak pro! Dla mnie pełna profeska. Fajnie jest być pro, nie tylko na stoku.
W oszczędzaniu też. To proste. Zyskaj nawet 5% w skali roku. Otwórz konto oszczędnościowe Profit i spełnij warunki promocji. Chcesz więcej korzyści? Ściągnij apkę, otwórz konto Millennium 360 stopni na selfie, spełnij warunki promocji i odbierz 700 zł premii. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Pożywny posiłek zaczyna się od wysokiej jakości składników. Świeże mięso z kaczki uzupełnione cukinią, szpinakiem i kwiatkami nagietka. Brit Fresh. Świeży wybór dla zdrowia Twojego psa.
Persil. Kiedy dobre uczynki zostawiają po sobie plamy, zaufaj żelowi Persil. Skuteczne usuwanie plam i higieniczna świeżość pralki. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Żel Persil. Głęboka czystość. To musi być Persil.
Weźmy na kanapki jeszcze jakieś wędliny.
Jakieś wędliny?
Paskalosztyk.
W Sokołowie wędzimy jak dawniej. Na prawdziwym drewnie. Spróbujcie tradycyjnej szynki jak u dziadka. Taka tylko od Sokołowa.
Pyralgina skurczowe bóle brzucha. I na bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgina. Silne bóle.
I na mnie zadziałała. Sprawdźcie sami.
Pyralgina. Numer 1 w badaniach klinicznych u osób z silnym bólem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pyralgina. Numer 1 na silny ból.
To jaka decyzja? Ten? Dobra.
Więcej dobra to dobra decyzja. Dlatego bank BNP Paribas już od 8 lat wspiera Szlachetną Paczkę. Razem możemy zrobić więcej dobra.
Chcesz oszczędzać energię używając ulubionych programów prania? Oszczędzaj, piorąc sportowe ubrania w programie Syntetyki. Oszczędzaj, piorąc dziecięce kocyki w programie Bawełna. Oszczędzaj, piorąc ulubione swetry w programie Wełna. Z Beko Energy Spin możesz oszczędzać do 35% energii na wszystkich programach, nie tylko na eko. That's a Beko. State of mind.
And action. Action snow. More snow, please. Okay, that's too much snow. Let's reset, please.
Wyciszenie, kiedy skupiam się na swoim ciele, dotyku, rozluźnieniu, oddechu. Być dla siebie codziennie. A moja tylko w Rossmannie, mojej drogerii.